Szanowni Państwo, pan poseł Grzegorz Braun rzuca takie hasło: szczęść Boże i ratuj się kto może. Ja nic tylko za nim powtórzyć to hasło. Proszę Państwa, ratuj się kto może, ale pytania padają, co to znaczy ratuj się kto może i jak to robić, jak się ratować, w jaki sposób. Proszę Państwa, idą ciężkie czasy. Idą ciężkie czasy, kiedy to państwo będzie przejmować coraz więcej naszych wolności, stanie się naszym tyranem. Kiedyś było rzeczą jasną, że to nie państwo jest właścicielem ludzi. To ludzie powołali do bytu państwo. Tak przynajmniej się wydawało teoretykom, takim jak Rousseau, że państwo pochodzi z umowy społecznej, wobec czego ci, którzy utrzymują to państwo, mają prawo to państwo kształtować według swoich własnych pomysłów, bo to robią za własne pieniądze. Tymczasem, proszę Państwa, tak zwane państwo się wyemancypowało i sługi stało się suwerenem. Według konstytucji suwerenem, czyli panem, władcą jest naród. Według konstytucji. Ale to jest czysta fikcja, proszę Państwa. Suweren rzekomy jeździ tramwajem i autobusem, a rzekomy sługa, bo minister po łacinie znaczy sługa, jest wożony limuzyną, jeszcze z obstawą, ma prawo do ochrony i tak dalej, i tak dalej. Sługa zarabia o niebo więcej od pana, od suwerena. No więc współczesna dysmokracja jest czystą fikcją, proszę Państwa. I jakoś ludzie to akceptują, a przynajmniej przeciwko temu stanowi rzeczy się nie buntują, bo się boją, bo każdy ma 3-4 kredyty, boi się, że jak go sfotografują, gdzieś sfilmują, to straci pracę. Jak straci pracę, straci możliwość spłacania kredytu. Jak straci możliwość spłacania kredytu, to mu zabiorą to, co ma na kredyt. Dom, samochód, wszystko. Bo dzisiaj ludzie prawie wszystko, co ma większą wartość, biorą na kredyt. I właśnie ludzi załatwili kredytem. Kredyt to jest po prostu sznur na szyi i kamień jeszcze taki uwiązany, duży. I dlatego w stanie wojennym ludzie tak się nie bali, jak boją się dzisiaj.
Ratuj się kto może. To znaczy co? Jak najmniej kontaktów z systemem, jak najmniej kontaktów z państwem. Nie odpowiadamy na żadne ankiety, nie udzielamy o sobie żadnych informacji nikomu. Nie zwierzamy się na żadnych mediach społecznościowych. No bo to przede wszystkim służby siedzą i my się sami kablujemy, my sami na siebie donosimy w mediach społecznościowych. O, jak długo śpimy, co jemy, z kim się zadajemy gdzieś tam, gdzie wyjeżdżamy na wczasy i tak dalej, co czytamy, jakie filmy oglądamy. Wszystko o sobie sami za darmo dajemy służbom na tacy. Kiedyś tak zwane służby, które mnie na przykład nie służą, prawda? Więc komu służą? Za nasze pieniądze. Te służby musiały mieć masy kapusiów płatnych, żeby się czegoś od nas dowiedzieć. Dzisiaj sami na siebie donosimy w tak zwanych społecznościowych mediach. To już powiedziałem. Nie udzielamy o sobie żadnych informacji. Kiedyś rodzice za komuny mówili, taki wierszyk dzieci uczyli, nie mów nikomu, co się dzieje w domu. Bo dzieci mają długi język i czasami mogły w szkole coś tam walnąć, że rodzice na przykład słuchają Wolnej Europy, rozmawiają na tematy polityczne, krytykują rząd, Związek Radziecki i tak dalej, więc była zasada, nie mów nikomu, co się dzieje w domu. A dzieci i tak były łatwym przedmiotem dla manipulacji mediów i służb. No na przykład bohaterem takim serwowanym dzieciom, podsuwanym dzieciom był niejaki Pawko Morozow za Stalina. To był taki dzieciak, który własnych rodziców podkablował, że przed władzą radziecką zboże ukrywają. No i rodzony dziadek go ponoć zabił, takiego młodocianego kapusia. No bo to skończyło się dla jego rodziny bardzo tragicznie, prawda? No dzieci właśnie donosiły. No ja akurat nie miałem tego długiego ozora, bo już chyba w wieku 6 czy 7 lat słyszałem o mordach na Wołyniu, słyszałem o Katyniu, no ale widocznie umiałem trzymać język za zębami, skoro w szkole na ten temat nie było żadnej mowy. Rodzice nie byli do szkoły z tego powodu akurat wzywani. No raz pani, tak zwana pani, proszę Państwa, ukradła mi po prostu, ukradła, zabrała i nie oddała taką broszurę propagandową wydaną w 40 chyba czwartym roku jeszcze, tak, proszę Państwa, Prawda o Powstaniu Warszawskim, coś takiego, no to w czerwonych okładkach taka propagandowa broszura PPR-owska. I ta pani mi tego nie oddała, to po prostu mi ukradła. To dzisiaj była niezła wartość muzealna tej broszurki. Próbowała mi zabrać Piłsudskiego rok 1920, ale się nie dałem. W każdym razie Ratuj się kto może, to znaczy twórzmy swoje kręgi towarzyskie. Każdy z nas ma jakichś znajomych, przyjaciół. I proszę Państwa, przynajmniej dwukrotnie w ciągu ostatnich 5 lat mieliśmy możliwość zweryfikowania tych naszych kręgów towarzyskich. Pierwsza okazja to była tak zwana pandemia, gdzie mogliśmy poznać, kto jest kim, a druga okazja to wojna na Ukrainie. I dzięki tym dwóm wydarzeniom cała masa moich znajomych pozbyła się całej masy fałszywych znajomych. Bo to wyszło szydło z wora dopiero kim kto jest i weryfikacja była prosta. Czekają nas jeszcze różne inne weryfikacje, ale zbierajmy tych ludzi, do których mamy zaufanie, twórzmy własne kręgi towarzyskie, spotykamy się we własnych kręgach, przy ognisku, najlepiej przy ognisku, ja grilla nie lubię, no ale lepszy rys niż nic. Jeśli ktoś nie ma możliwości rozpalenia ogniska i zebrania przyjaciół wokół ogniska, to niech to robi nawet przy tym grillu, ale niech to będą grupy, do których ludzie są zapraszani i wprowadzani. Niech tam nie będzie żadnych przypadkowych ludzi. Tak samo z internetem. Proszę Państwa, przestańmy przyjmować tak zwanych znajomych na Facebooku. Jeżeli ja kogoś osobiście nie znam, nie ściskałem mu graby, nie pogadałem z nim chociaż parę minut, to jaki to jest na Boga mój znajomy? Nie przyjmujmy. Bo potem z tych kręgów pochodzi cała masa tak zwanych zgłoszeń, czyli donosów. Jak przestałem przyjmować znajomych, takich w cudzysłowie znajomych, których nigdy na oczy nie widziałem, i powywalałem paru, to nagle skończyły się zgłoszenia, nagle skończyły się donosy, a był taki jeden rok, gdzie przez pół roku miałem bany na Facebooku. I tam kolega, który się na tym trochę zna, powiedział mi, że to pochodzi od znajomych, z kręgu znajomych. No to przeprowadziłem dochodzenie, podejrzanych wywaliłem, przestałem przyjmować tych, których nie znam i się nagle skończyło. To tak samo jak, proszę Państwa, z tą pandemią, kiedy to trzeba było różne testy, takie, owakie, wybuchła wojna na Ukrainie i nagle tutaj setki tysięcy ludzi się wlały bez żadnych badań, bez żadnych testów i tak dalej. A przedtem 14 dni kiblowałem w kwarantannie. Raz. Wiem, co to znaczy. Wiem, co to znaczy.
Nie dałem się zastraszyć. Nie odbierałem żadnych telefonów, nie odbierałem żadnych SMS-ów, nie potwierdzałem niczego. Przeszło. Teraz będzie jakaś kolejna próba przestraszenia nas, wystraszenia nas. Niektórzy już pokrzykują, potrząsają szabelką. Tacy panowie najczęściej kryją się za plecami przepisów, rozporządzeń, prawa, policji. A jakby tak jeden z drugim usłyszał, podejdź no do płota, takie pawlakowe. Sprawdzam, a podejdź no do płota, odważniaczku. Ile dostałeś za straszenie ludzi? Podejdź no do płota. Szczęść Boże. Wszystkim ludziom dobrej woli. I ratuj się kto może. Ale ratuj się kto może nie oznacza uciekaj. Proszę Państwa, ratuj się to nie znaczy uciekaj. To znaczy podejmuj środki obronne, a nie uciekaj. Oni by chcieli, żebyśmy się bali, oni by chcieli, żebyśmy uciekali. Nie, nie. Pamiętam, kiedyś sobie spacerowałem wokół bloku w dniach takiego natężenia propagandy namordnikowej. Jakaś parka na starszych ludzi na balkonie stali, palili papierosy. I proszę Państwa, to wyglądało tak. Uniósł namordnik, wziął macha, wydmuchnął, założył namordnik. Podniósł namordnik, wziął macha, wydmuchnął, założył namordnik. Ja sobie chodziłem i ta baba, która tak podnosiła i zdejmowała, na mnie zaskrzeczała z balkonu. A gdzie maseczka? A ja brzydko odpowiedziałem, w dupie, proszę pani. No babę zamurowało. Tak powinniśmy z tymi ludźmi postępować. Jeden babsztyl usiłował mi zrobić zdjęcie aparatem komórkowym, kiedy jechałem tramwajem bez kagańca. Tacy bezczelni się ludzie porobili. No nie, oni się powinni bać takich ruchów wykonywać. Oni się nagle poczuli tacy bezczelni, to tak jak w stanie wojennym nieżyjący już kolega miał sklep. No i kolejka w tym sklepie, jakiś ormowiec nagle się odważny zrobił, bo stan wojenny. I na cały sklep nadawał, gadał, nie? A ten nieżyjący już kolega wysłuchał cierpliwie i powiedział: panie, weź się pan wreszcie zamknij. Kim pan jesteś? Pan jesteś producentem łajna, bo pan tylko żresz i srasz, tak mu powiedział. No i ormowca zamurowało. I ci ludzie w pewnych okolicznościach stają się tacy bezczelni, że trzeba ich uciszyć po prostu. Nam się nie wolno ich bać. Jeżeli ktoś podnosi głos na nas, to my z całym spokojem powiedzmy takiemu człowiekowi, szanowny pan czegoś się boi? No bo ten, kto krzyczy, to się boi.
Ratuj się kto może, to nie oznacza, jak to Anglicy mówią, run for your life. Czyli uciekaj, żeby przeżyć. Nie, nie uciekaj, właśnie nie uciekaj. Nie. Ja tu jestem, ja tu stoję, to jest moje miejsce, ja się stąd nie ruszę. A spróbuj podejść, a spróbuj mnie z tego miejsca usunąć. To powinna być nasza postawa. Ratuj się kto może, znaczy twórz swoje kręgi towarzyskie, nie chodź w miejsca uczęszczane przez ludzi, którzy się boją, którzy chcieliby ciebie zniewolić. Nie chodź na ich filmy, nie chodź na ich wystawy, nie kupuj ich książek i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Przede wszystkim usuń z domu szpiega w postaci telewizora. Współczesne telewizory mają możliwość podglądania ciebie, podsłuchiwania ciebie. Usuń szpiega ze swojego domu, wywal go po prostu. Możesz żyć bez niego. Ja 7 lat żyję bez telewizji. Można żyć bez telewizora. Zobaczycie, nie oglądacie telewizora, a zobaczycie Państwo, że ten czas, na początku to się Wam wyda, że no nie oglądam telewizora, więc mam kupę czasu wolnego. Się okazuje, że nie będziecie mieli, bo będziecie mieli tyle fajnych różnych zajęć, że mówię, to jak ja to wyrabiałem jeszcze oglądając telewizor przy tym wszystkim. Ratuj się, kto może, oznacza nie uczestniczymy w ich tak zwanej kulturze, w ich tak zwanym obiegu kultury. Po prostu nas tam nie ma. To jest Matrix. Ratuj się kto może, co znaczy wychodź z Matrixa. Nie zadawaj się z pewnymi ludźmi. Nie przyjmuj w domu niektórych ludzi. Nie chodź do domu do niektórych ludzi. Jest cała masa ludzi, po spotkaniu z którymi czujemy się źle. To są ludzie toksyczni. Oni mają złą aurę. Jest cała masa ludzi, których nie powinniśmy przyjmować w domu, bo nam wnoszą syf do naszego domu. Jakiś niepokój, jakieś rozdrażnienie, jakaś zła atmosfera i tak dalej, i tak dalej. Gdzieś widziałem ostatnio taki film ostrzegający na Facebooku, jakieś tam ileś tam zasad ojca Pio, czego tam nie robić. Pewnych ludzi nie wpuszczać do domu. Pod żadnym pozorem. Jakich ludzi? Nieuczciwych, kłamców notorycznych, Jakichś notorycznych grzeszników, łajdaków jakichś, prawda, i tak dalej. Szyderców, ci, którzy se kpią z naszych przekonań, z naszej wiary i tak dalej. Po prostu tych ludzi omijamy szerokim łukiem. Niech oni sobie się we własnych kręgach tam kontaktują między sobą, niech sobie tam wszystko robią, co im się żywnie podoba, byle we własnym gronie, we własnym kręgu. Niech do naszego kręgu towarzyskiego tacy ludzie nie będą dopuszczani, bo oni wnoszą smród w nasze duchowe środowisko. Szczęść Boże ludziom dobrej woli. Ratuj się kto może przed tym dziadostwem, które idzie. Oglądamy gdzieś tam nam jakieś migawki migają na Facebooku, jakieś pokazy mody. I no idą jacyś ludzie, no ja dzisiaj widziałem jacyś odziani w styropian, prawda, jakieś tego, no. Państwa, olewajmy to. Śmiejmy się z tego. Śmiejmy się, to nie to, że oj, to czas chyba umierać, bo nie, proszę Państwa. To czas, żeby się śmiać z głupoty. Są kraje, w których na widok, jeżeli zaśmieje się w miejscu publicznym na widok faceta na szpileczkach, w peruce i tak dalej, to mi mogą grozić kary. Śmiejmy się z tego. Nie musimy do tych krajów jeździć. Nie musimy im kieszeni napychać. Nikt nam nie może zabronić tego, żeby się z takich czy innych zjawisk śmiać. Oni się boją śmiechu, oni się boją szyderstwa, oni się tego boją po prostu. Boją się i bardzo dobrze niech się boją. Im więcej się boją, tym lepiej dla nas. Ale nie pozwólmy sobie odbierać naszych praw. Też jak ja pamiętam, ile praw i wolności mieliśmy, jak ja miałem 15 lat, pod tą komuną, to mieliśmy tych praw i wolności o niebo więcej. Proszę Państwa, o niebo więcej. Ojciec miał różną zwierzynkę, świnki też miał. Nie jedno świniobicie pamiętam. Ojciec sprowadzał rzeźnika. Ten rzeźnik to wszystko robił. Było wędzenie, to, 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 to. Pies z kulawą nogą się nie wtrącił do tego. Pies z kulawą nogą nie przyszedł, nie sprawdzał, nie to, nie tamto. A dzisiaj? No dzisiaj wolności mamy o niebo mniej niż za komuny. No ale nikt nam tej wewnętrznej wolności nie zabierze. Nikt nam nie będzie wciskał, co mamy czytać, jak mamy myśleć. Ale uwaga, nie pozwólmy, by ktokolwiek decydował o tym, czego mamy nauczać swoje dzieci.
Nie bójmy się tego. Rodzice mają bardzo dużo do powiedzenia. Dyrektorzy szkół, ja znam dyrektorów szkół paru, powiedzieli mi, oni mają póki co jeszcze dosyć dużo swobody. Oni mogą takich czy innych ludzi, w cudzysłowie edukatorów, do szkoły nie wpuścić po prostu. Mają taką władzę. I rodzice też mają taką władzę, żeby powiedzieć nie, my sobie nie życzymy, żeby nasze dzieci były poddawane takim czy innym zabiegom. Kiedy my słyszymy, że gdzieś tam w jakichś szkołach na zachodzie, gdzieś tam są jakieś pokoje masturbacyjne, jakieś tam inne. Proszę Państwa, mówimy brandzlotechniką wara. Wara po prostu. Ja sobie wyobrażam, gdybym ja miał 7-8 lat i gdyby coś takiego próbowano wprowadzić do mojej szkoły, jakby się mój ojciec zachował. Pewni ludzie by mieli duże problemy, naprawdę duże problemy zdrowotne. Ratuj się kto może, to nie znaczy podkul ogon i uciekaj. Nie. Jest taki okrzyk w piosence zespołu Status Quo in the Army. Jest taki okrzyk: stand up and fight. Stań i walcz. Nie podkulaj ogon i uciekaj, bo ktoś na ciebie krzyknie, bo ktoś cię postraszy jakimś nieistniejącym przepisem. Ileż to widzimy na YouTubie, chodzi facet z kamerą i z policjantami się wykłóca i wygrywa potem sprawy w sądzie, bo policjanci usiłują mu wcisnąć kit, że istnieje jakiś przepis, który w rzeczywistości nie istnieje. Tacy ludzie powinni być karani. Na mocy fałszywych, nie mających żadnych podstaw prawnych rozporządzeń karano ludzi za brak mordoszmaty, za jakieś inne rzeczy, rozporządzenia niezgodne z konstytucją i tak dalej, i tak dalej. No tych ludzi trzeba gonić i trzeba ich rozliczyć. I trzeba ich rozliczyć, bo oni prześladowali ludzi. To ich trzeba teraz rozliczyć. Prześladowałeś, odpowiedz za to. Dopóki ci ludzie za to nie odpowiedzą, nie będzie w Polsce żadnej sprawiedliwości. Nie ma mowy o żadnej sprawiedliwości. Nie ma mowy o żadnej normalności, dopóty, dopóki cudzoziemcy nie będą mieli więcej praw w Polsce niż Polacy, niż polscy obywatele. Jeżeli polscy obywatele będą upośledzeni w stosunku do nachodźców w takich czy innych sprawach, dostępu do tego, dostępu do tamtego, to nie mówmy o tym, że my żyjemy w wolnym kraju. Ktoś każe decydentom wykonywać pewne ruchy, a my niby mamy za to płacić. No nie. Szczęść Boże ludziom dobrej woli i ratuj się kto może.
To znaczy przyjdź po rozum do głowy i zobacz, że ktoś cię robi w bambuko. Ratuj się nie w tym sensie, żebyś uciekał, nie, ale żebyś stanął i powiedział stop. Wolność twojej pięści jest ograniczona bliskością mojego nosa i vice versa. To Kant powiedział. Nie spróbuj wchodzić na mój teren. Nie próbuj wchodzić na mój teren. Czy jesteś urzędnikiem, czy kimkolwiek.
To jest tak.
Nawet nie próbuj wchodzić na mój teren.
Nisko.
Proszę Państwa, ratuj się kto może. To znaczy nie uczestnicz w tym cyrku. Nie uczestnicz, nie bierz w tym udziału. Powiedz nie. Jeżeli cię twoi znajomi, twoi sąsiedzi, twoi bliscy będą wyzywać od foliarzy, szurów, płaskoziemców, a niech sobie nazywają.
Jednego pozytywistki.
To jest znak, że mamy z nimi zerwać wszelkie kontakty. Bo to nie są ludzie z naszej bajki. My w swoim świecie mamy czuć się bezpiecznie, mamy czuć się komfortowo, mamy się do siebie uśmiechać, mamy mieć do siebie zaufanie, że jeden, drugi, trzeci nie poleci, nie zakabluje, nie zgłosi, jak to dzisiaj mówią. Taki świat nas interesuje, inny świat mnie nie interesuje. Inni ludzie mnie nie interesują. Szczęść Boże wszystkim ludziom dobrej woli.